Zombie Apocalypse.
Siemaneczko, z tej strony ja, Szymon, a to jest kolejny odcinek z Farming Simulator dwa tysiące piętnaście i w tym odcinku będziemy sobie bronować nowym sprzętem, znaczy nowymi nabytkami. I tymi nowymi nabytkami to nasz Ursus C trzysta sześćdziesiąt z turem, tym razem, i z, do, z łyżką do palet. Yy, z tamtego sprzedałem i zakupiłem oto tego. I mamy brony i jeszcze na gospodarstwie tam, tam mamy yy, dwukołówkę. No i teraz sobie wsiądziemy i będziemy bronować. No już tu kawałek zbronowałem. sześćdziesiątka jakoś tam daje radę. No trochę się czasami kopię z tymi bronami, ale daje radę. No tutaj sobie podsiew właśnie robimy. Po orce. No y, miał być przywóz nasion, nawóz i oprysków, ale nagrywałem to dwa razy i po prostu mi wstawić się nie chciało. Drugi raz się nie nagrywało. No i nie wiem, co się działo wtedy. No dlatego sobie robimy brono, brony. Bronujemy sobie. Bronami na żywo to ja często robię. Na przykład kamienie zbieramy też czy coś takiego. Mam nadzieję, że wam tamten odcinek z L S A siedemnaście się spodobał. No z piętnastki będę też nagrywał. Dzisiaj może też ze siedemnastki jeszcze się pojawi odcinek. Dlatego to ja nie wiem. Ta sześćdziesiątka ma moc, ale i tak się czasami kopie. Belarusa nie chciałem podpinać, bo Belarus to za duży do bron takich. sześćdziesiątka to akurat pod brony takie ten. Ciapka nie, bo był za mały do różnych moich prac w gospodarstwie. Polecam oczywiście te brony, sześćdziesiątkę też i dwukółkę, które mamy na gospodarstwie też polecam, bo one są spoko, spoko animacja ma. No widzicie, brony to tam się ruszają. W takich podniesieniach czy coś. W następnym odcinku będą żniwa.
W tym odcinku może jeszcze sobie, jak nam trochę czasu zostanie, sobie przygotujemy przyczepy na żniwa. Teraz ja tutaj sobie ten mały kawałek zrobię. Trzeba uważać, mod orki też ma i czasami się kopie nawet. O, jak teraz na przykład. O, mamy problem. No dobra, już, już z tego problemu wyszliśmy. O, widzicie, jak go hamuje. No tam też trochę po tych krzakach bronami nie zawsze przejedzie. Podniosę i opuszczę. Będzie lepiej. Robię piątkami, bo trójki to by były trochę za małe. Sobie wrócę tam teraz, cofnę i sobie jeszcze tam ten kawałeczek dorobimy. No. No, kamerki nie ma, za to, to was przepraszam, bo mi się zepsuła. Ale na, niedługo na odcinkach się będzie pojawiało. Znaczy będzie się pojawiała kamerka oczywiście na następnych odcinkach. Tylko że jeszcze yy, ze siedemnastki na P S-ie to w ogóle kamerki nie będzie na P S-ie w grze. No bo tam to bym musiał kupować specjalną do P S-a kamerkę. No, zwykłej od kompa to nie podepnę, bo nie będzie działać. Już nawet próbowałem. Hmm. Ładowarką y, nie wożę palet, bo do sześćdziesiątki zakupiłem, bo ten, u tego kolesia, którego na O L X-ie kupowałem sześćdziesiątkę, yy, od razu mi sprzedał do palet, no bo tam on jakiś tam sad miał czy coś. Już te do palet nie było potrzebne, bo miał ładowarkę taką wielką. No a i mi do sześćdziesiątki na to się przyda, to sześćdziesiątką na te palety tam sobie podnoszę. Obciążnik z tyłu taki, a i właśnie jeszcze obciążnik zakupiłem, taki większy. Taki, nie wiem, to jest około prawie tony, on waży. No znowu się kopie. Jeszcze ten kurz z tych bron to jest potęga. No może teraz go nie ma, ale za zaraz będzie pewnie.
Widzicie taki kurz potężny. Właśnie, jak widzicie, taki potężny kurz tutaj. Aż prawie nic nie widać. No, patrzcie, widzicie, taki potężny. Mm. No, niedługo na kanale wybijamy sto subów. No, jakiś specjal by się może przydał. Piszcie w komentarzach pomysły na specjal. No nie wiem, co by można na specjalu zrobić. Odcinek jednogodzinny na przykład. Albo jakiś vlog wielki. Dobra, sobie my zaraz tu sobie złożymy. O. Coś teraz siądziemy i pojedziemy sobie na gospo. Ło, za mocno opuścił. Dobra, jesteśmy po takim krótkim cięciu. Przepraszam was za to, ale musiałam zrobić cięcie, bo ktoś do nas przyjechał. No i właśnie już sobie wracamy na gospodarstwo. Już blisko jesteśmy. I sobie jeszcze przyszykujemy sprzęt do żniw. Na żniwach to będzie rozrzutnik. Będzie chodził bez, z nadstawkami chyba. I weźmiemy tą polską przyczepkę małą. A ta duża to będzie stała. Bo ta duża to będzie tak do, do wywozów na sprzedaż. Tutaj sobie postawimy te brony. Tu jeszcze sobie rozłożymy. Stopki weźmiemy. No, stopki się opuściły. Sobie tu drzwi pootwieram. Sobie opuścimy. Dobra.
Bo też widzicie, że na tej dużej przyczepie stoją nasiona do zasiewu, ale to jeszcze nie teraz, tak trochę rozrzutnik sobie podepniemy i zdejmiemy adapter. Jeszcze trochę. Jeszcze już. F jeden. Czekajcie, bo na oponach wjechałem. Załóż nadstawki, ukryj butę, załóż. Mm, ukryj adapter. No i się tak będziemy jeździć. Czy nie no, z nadstawkami to jest przecież tu kukurydza. Dobra, to sobie tą przyczepę tutaj postawimy, znaczy rozrzutnik sobie postawimy. O. Teraz jedziemy po tą drugą przyczepę, żeby tą drugą właśnie przyszykować. Belarus wszystko stoi. Belarus stoi z nawozami, ale go będzie tam się odpinało, bo... Albo może on będzie tam tylko stał. Tylną muszę od, odpiąć dużą. Ja będę chciał się zobaczyć, czy bym podpie-, podpiął rozrzutnik z tyłu, ale wolę nie kombinować, bo z przodu dwuosiówka, z tyłu jednoosiowa. Tak trochę może dziwnie to by wyglądało. No tutaj tak obok bina one niech stoją. To właśnie później do binu będziemy wysypywać. My jeszcze sobie wsiądziemy do Belarusa i pojedziemy na jedno pole z, naw-, z nawozami. Pamiętacie chyba na które pole? Na tym, co ostatnio robiliśmy siew Belarusem. To tutaj takie małe pole jest. Z nawozami sobie przy, przyjedziemy po nim. Tylko ciekawe, czy on będzie już gniótł. O, to on gniecie? Nie, on nie gniecie, to mamy szczęście. Bo tam na tym rzepaku to gniótł. Gniotła właśnie tam sześćdziesiątka, a to ma duży rość. Mogę sobie jechać tu po środku. No, pe-, pełny rozsiewacz mamy.
No. Mm. Sorry za te dźwięki w tle, ale taki mały siostrzeniec do mnie przyjechał. Hm. Jedziemy. Tak. Odstawimy sobie. Sobie jeszcze do garażu zaraz schowamy palecia, palety. sześćdziesiątką do tego tutaj. Albo że za pługiem sobie tutaj schowamy. Za pługiem będzie lepiej. Bo tam za pługiem to tak za dużo rzeczy nie stoi. To że tam sobie schowamy te do, do otoprysków. Już się sobie postawimy. Oto tu paleta pod nim się położyła. Teraz tylko trzeba pług wziąć. Belarus z pługiem jakoś daje radę na polach. Są lagi, jak się otwiera.